Witam, mamy dzisiaj na serwisie BMW F20, wersja M135i, silniczek N55. Właściciel dostarczył nam zestaw układu chłodzenia powietrza doładowującego. Naszym zadaniem jest zamontować intercooler firmy Wagner. Tak się prezentuje. Dosyć spory, fajny intercooler, oryginalny, nie żadna lipa. W porównaniu do seryjnego, generalnie nie ma co porównywać tego do seryjnego, bo jest dużo, dużo większy. Także myślę, że będzie spełniał swoje zadanie i schłodzi nam powietrze w dolocie. I generalnie jeszcze zamontujemy wszystkie rury od układu powietrza doładowującego. Akurat to jest Made in Taiwan, ale generalnie powinno wszystko pasować. Jakość wykonania jest dosyć fajna. Także myślę, że będzie wszystko w porządku. Autko ma na tą chwilę około 57-8 tysięcy przebiegów. Było już u nas kilkukrotnie. Właściciel bardzo świadomy, dba o autko, wymienia olej co około 8 tysięcy kilometrów. Olej w skrzyni był wymieniany przy około 50 tysiącach, z tego co pamiętam. Oryginalny ZF był zamontowany, oryginalna miska. I teraz przy 58 pan zdecydował się na wymianę w skrzyni rozdzielczej xDrive, w dyferencjale tylnym, dyferencjale przednim. Lejemy oryginalne oleje do napędów. Akurat niedawno przyszły nam wyniki testów z laboratorium, także postaramy się w miarę możliwości nagrać jakieś tam nasze wnioski racjonizatorskie i podzielić się z Wami naszą opinią. Ale generalnie no już można powiedzieć, że po tych wynikach no zalecamy lać oryginalny. Jest znaczna różnica, nawet w sumie nie spodziewałem się, że aż tak duża. A w tego typu nowszych konstrukcjach no to już nie ma co oszczędzać tam parę groszy na oleju i lać dobrej jakości, wymieniać regularnie. Silnikowy max 10 tysięcy przy mocniej obciążonych układach, nawet szybciej to trzeba by było wymienić, 8-10 tysięcy. Skrzynię biegów, napędy, no to 50 koła, 50 tysięcy kilometrów i już fajnie by było zalać nowe oleje. Lepiej wymienić olej niż później naprawiać skrzynię biegów. Dodatkowo zamontujemy nowy mikrofiltr. Filtr powietrza już był zamontowany. Dyżek i sportowy stożek, także go zakonserwujemy, wymyjemy. Mamy taki zestawik do konserwacji, także będzie przeserwisowane tak jak ma być. Tak to wygląda. Opaseczki, śrubki w zestawie, zaślepki.
Także składamy to dalej. Tutaj generalnie dosyć dużą trudnością było zdemontowanie tej rury od intercoolera, która już wychodzi do strony przepustnicy. Bardzo, bardzo było ciężko ją wyciągnąć. Już generalnie myślałem, że będzie trzeba zdemontować kompresor klimatyzacji, ale jakoś po zdemontowaniu przepustnicy udało się ją wyszarpać. Żeby zmontować, no to mam nadzieję, że będzie troszeczkę łatwiej. Generalnie inaczej to jest, że w dwóch częściach to jest wkładane. Takim łącznikiem jest to połączone. Także mam nadzieję, że to będzie łatwiej złożyć niż rozłożyć. Tak, fajny, bardzo fajny intercooler. I tak po godzinach na spokojnie sobie to składam. No, olej mieliśmy wymieniony, jest nowa micha. W X-Drive wymienimy dopiero. A tutaj wkładaliśmy tą rozpóreczkę i tuleje wózka są włożone poliuretanowe. Zawiechę już pan akurat miał, to nie my żeśmy wkładali. Tu Migremusa siedzi. Wydech większy niż seryjny. Także ogólnie fajnie, spoko, spoko samochodzik. No nie jest łatwo złożyć ten dolot. Trzeba się troszeczkę nagimnastykować, żeby to wszystko poskładać. Ale powoli, do przodu element za elementem. No i będzie finalnie gotowy. Generalnie prace dobiegają końca. Zdecydowaliśmy się tutaj jeszcze zdemontować zderzak, ponieważ no nie było to tak proste jak w tej instrukcji, która pokazywała, żeby po prostu wrzucić ten intercooler, tę chłodnicę, odgiąć plastik i będzie wszystko wanglało. Niestety tak nie było, ponieważ oryginalny wlot tutaj powietrza jest skonstruowany pod ten mały intercooler i ten wlocik nie dość, że nie pasuje, to jeszcze zasłania połowę tej nowej chłodnicy. Generalnie to by było coś takiego, także mijało się to w ogóle z sensem montażu takiej chłodnicy. Także zrzuciliśmy zderzak, no i zastosowaliśmy taką modyfikację, że po prostu tak żeśmy to wycięli, żeby jak największa ilość powietrza przepływała przez chłodnicę. No i teraz ma to sens. Generalnie trzeba było tutaj się dosyć mocno pogimnastykować, żeby to wszystko poskładać, ponieważ nowe, na przykład oryginalne przewody są elastyczne, no jest dużo łatwiej zmontować niż jak montujemy rury na sztywno. Także trzeba było tak jakby nasadzać ten intercooler na te sztywne rury, żeby poskręcać te opaski. Jest to, myślę, że dobrze zrobione. Paski są możliwe do odkręcenia tutaj pomiędzy kompresorem Także można będzie też to później zdemontować ewentualnie w miarę łatwo. Także pomyśleliśmy przyszłościowo, że przyjdzie kiedyś komuś to demontować. <laughs> Także zakładamy zderzaczek, no i testujemy szczelność tego układu dolotowego. I w sumie jeszcze jeden szczegół, na który zwróciliśmy tutaj uwagę. W oryginalnej chłodnicy było prowadzenie tutaj wentylatora. Tutaj i tutaj było to fajnie zrobione pasownie. A kurczę, w tym tuningowe Wagnera tego górnego nie ma generalnie w ogóle. No i dolny był taki dosyć spory luz, także przy włączeniu tego wentylatora po prostu by się to wszystko telepało. Także tutaj jeszcze zastosowaliśmy takie gumeczki, włożyliśmy i wszystko jest elegancko na... No po prostu nie będzie luzu pomiędzy tą obudową plastikową a mocowaniem tutaj przy chłodnicy. Na sztywno też nie będzie, ponieważ to jest gumka taka wciśnięta. Także już jest wszystko przetestowane. Orurowanko wsadzone z lewej, prawej strony, wszystko szczelne. Śrubki mocujące pozmieniane. Osłona docięta. Tak to się prezentuje po złożeniu. Zakładamy osłonę i jedziemy przetestować na ulicy, jak to będzie się prezentowało. Czy wszystko jest szczelne, czy nie wywali jakiegoś błędu, ale nie ma normalnie takiej możliwości. Także z tych 30 minut instrukcji zrobiło się troszkę więcej. Także no jak planujecie jakieś takie modyfikacje i no wszystko ładnie to wygląda generalnie na filmikach, w instrukcjach, a no w rzeczywistości no jest kilka tam przeszkód i no i nie jest to takie proste, jak gdzieś tam podają producenci. Wiadomo, fajnie sprzedać produkt i teoretycznie, że to pójdzie pięknie, ładnie, ale no niekoniecznie też tak jest w rzeczywistości.
I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand.